W trzeciej formacji drużyny z Torunia z numerem 7 Griebieniuk Aleksandr, z numerem 23 Egor Szkodenko. Zostawiają Torunianom trochę miejsca. Wołżankin z półobrotu. Odebrać go zawodnikom z Torunia i przed szansą Fraszko. Strzał pod poprzeczkę, no już nie był w stanie Lipiński zareagować. 1-0 dla zespołu z Torunia, strzelcem bez wątpienia Bartosz Fraszko. Teraz odpowiadają Oświęcimianie, świetnie Garsin tam pomknął lewą stroną. Na drugą stronę tu jest Zatko, Zatko oddaje krążek Pretnarowi, ładna akcja Oświęcimian, ale zatrzymane uderzenie Pretnara. I jeszcze raz goście, Zatko, Pretnar podłączył się do akcji ofensywnej, znów Zatko, Zatko długo utrzymywał się przy krążku, teraz wydawało się, że trafienie już nieuchronnie krążek zmierza do bramki, ale gdzieś krążek powędrował nad bramką, teraz Temar. Szybka kontra Oświęcimian, Wanacki podłączył się i ostatecznie Garsin pakuje krążek już do odsłoniętej bramki. Oficjalne informacje, które właśnie przekazał speaker zawodów, są takie, że czas zostaje cofnięty, ponieważ sędziowie uznali bramkę Mirosława Zatki, którą wcześniej strzelili przed tą akcją Wejtowo, o której mówiłem, że Torunianie szybko odpowiadają, że Oświęcimianie byli już niemal pewni tego, że bramka została przez nich zdobyta. No i tak się stało. Mirosław Zatko już wtedy doprowadził do wyrównania, więc to trafienie Semena Garsina zostało anulowane i na tablicy 1-1. Sebastiana Kowalówki w ostatnich meczach właśnie Kowalówka tutaj uzupełniał ten duet słoweńskich napastników. Zatko znów podłączył się do akcji ofensywnej, znów było blisko. Wicelider tabeli cieszył się z prowadzenia w Toruniu, ale już teraz Temar daje to prowadzenie właśnie zespołowi z Oświęcimia. Świetne uderzenie i wykorzystana przewaga przez drużynę gości. Jan cały czas przy krążku. Nadal jest Sejan. Teraz Korczocha. Korczocha próbował tutaj gola w stylu lacrosse. 28 zwycięstw. A więc nawet po samych zwycięstwach. I tutaj w Toruniu rozpoczynający swoją karierę, ale później okazało się właśnie teraz krążek wpada do bramki Lipińskiego. Zamieszanie wykorzystane przez Torunian i 2-2 w tym momencie na tablicy świetlnej.
Szansa Torunian była tylko teoretyczna, ale teraz troszeczkę takie niekonwencjonalne zachowanie Bezuszki. Krążek Torunian, wznowienie wygrane przez Torunian. Szkodenko, wrzutka i teraz Szkodenko! Bądź któryś z jego kolegów z zespołu wpisał się na listę strzelców. Za chwilę sędziowie potwierdzą, kto jako ostatni dotykał krążek, który wpadł do bramki i w sezonie zasadniczym 2019-2020 choć wydawało się, że blisko Oświęcimianie odzyskania krążka. Wejtow, prawa strona. Oświęcimianie ustawieni czekają na to, co zrobią Torunianie. Teraz Wejtow z pełnego zamachu, ale obok bramki. Odpowiadają Torunianie Jesenian. Jesenian strzela ładnie. Przed doskonałą szansą Mail. Zgadzał. Jednak wróćmy do wydarzeń na tafli. Jest Zieliński pod niebieską. Fiofanow zagrywa na drugą stronę. Jeszcze odegranie do Zielińskiego. Zieliński plasowany strzał. Strzał w zasadzie Kalana. Jeszcze Zatko. Teraz Sergiuszkin zatrzymany przez Zatkę, ale Torunianie już mogą się cieszyć. Jakaś niesamowita radość zapanowała na trybunach Tortoru. No ale 15 sekund do zakończenia spotkania i Siergiuszkin przedarł się. Skierował krążek właśnie do bramki, no i 4-2. Pełniają się wtedy fanami, którzy wierzą w zwycięstwo swoich drużyn. A jeżeli nie będziecie mogli być wtedy na stadionie, to zapraszamy na nasze transmisje. Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.